Zmiana stylizacji paznokciowej. Cześć, ja dzisiaj jadę do Natalii zmienić paznokcie. Jak wiecie, kocham ten okres jesienny i te dyniowe paznokcie były naprawdę przepiękne. Ja je robiłam 16 października i jak widzicie, odrost jest dość duży, dlatego cieszę się, że po prostu dzisiaj je zmieniam. Natalia miała już podczas robienia tych paznokci wizję na kolejne, więc jestem ciekawa, co wymyśli. Mam już zmienione paznokcie i nawet pasują mi, słuchajcie, do bluzki. Zobaczcie, każdy paznokieć jest w innym kolorze. Tutaj na kciukach mam taką czekoladę, potem mam ciemną zieleń, jaśniejszy brąz, taki pistacjowy i tutaj mam na tym małym palcu takie kremy. Bardzo podobają mi się te paznokcie, to jest typowa jesieniara vibe. Jestem bardzo zadowolona. Natalia, dziękuję za nowe paznokcie i dajcie znać, jak się Wam podobają, bo ja jestem naprawdę zachwycona, a najbardziej to chyba podoba mi się ten kolor, chociaż ten zielony też jest fajny, ten tutaj pistacjowy również i jestem, tak jak mówiłam, bardzo, bardzo zadowolona.